Hej, witam Was we Vlogmasie numer 6 i dzisiaj będzie to room tour. I stoimy przed moimi drzwiami do pokoju. Tutaj mam swoją szafę. Następnie jest łóżko z poduszkami. Nad łóżkiem jest półka z dekoracjami i z kwiatkiem. Tutaj na parapecie jest świeczka, kalendarz z Kindera i szklana ozdoba. I napiszę Wam w opisie, jak ona się nazywa. Tutaj mam stolik, swoją komodę. Na komodzie mam dwie skarbonki i takiego szklanego właśnie pieska. Tu mam też świeczkę, ptaszka, obraz i też mam kalendarz. Zaraz Wam pokażę. O, taki. Dalej jest misiu, telewizor, kolejny misiu, kaloryfer, moje książki i w sumie to by było na tyle. Trochę się zmieniło. I teraz przejdziemy do otworzenia kalendarza adwentowego.